Jakoś tak nie miałem czasu. Późno wróciłem do domu. Więc zaczynamy dzisiaj. Tu jest mój film. Już mam przygotowane strony. I zaraz zaczynamy losowanie zwycięzców. Dwóch zwycięzców, tak jak było w filmie mówiłem. Wszystkich komentarzy, tak jak widać, było 172 komentarze. No i co, zaczynamy. Klikamy start. Zaraz zobaczymy, kogo tu wylosuję. Mateusz Romanek. Będzie pierwsza osoba. Gratuluję. Bierzemy teraz, losujemy drugą osobę. No i zaczynamy. Dominika S. Gratuluję wygranym. Możecie odezwać się do mnie w wiadomości, czy w komentarzu, albo najlepiej wiadomości. A jak nie, to ja się z Wami skontaktuję w celu ustalenia danych. No i wysyłki nagród. Jeszcze raz gratuluję, dziękuję wszystkim za udział. Było Was naprawdę bardzo dużo. Dziękuję, że subskrybujecie mój kanał, oglądacie, komentujecie. No i to tyle z mojej strony. Niedługo może jakiś znowuż będzie mały konkursik. To tyle z mojej strony. Jeszcze raz gratuluję. Pozdrawiam.